Nie było polskiego podium w Pucharze Świata w skokach narciarskich w Rasnovie. Startujący w konkursie duetów Tomasz Pilch i Kacper Juroszek zajęli piąte miejsce.
Rasnov kontra pogoda, odcinek drugi, z tym, że dziś do rywalizacji swoje trzy grosze dołożył nie tylko wiatr, ale i mocno padający tu przez cały czas trwania konkursu deszcz. Rywalizację duetów udało się jednak przeprowadzić w miarę sprawnie. Niemcy przed Słowenią i Austrią. Tym ostatnim zabrakło do miejsca drugiego nieco ponad 2 punktów. Polacy walczyli do końca. 93 metry Tomka Pilcha w finale i pół metra więcej Kacpra Juroszka pozwoliło naszej drużynie awansować z 7 na 5. miejsce.
I nawet niepoprawni optymiści nie liczyli na podium w Pucharze Świata w Rasnovie. Przynajmniej dzisiaj, gdy w konkursie rywalizowały duety. Tomasz Pilch i Kacper Juroszek zajęli piąte miejsce, a zwyciężyli Niemcy.
Po weekendzie w Rasnovie przede wszystkim chyba odetchną organizatorzy, bo przeprowadzić te konkursy w tę pogodę, która tutaj przez weekend nawiedziła Rasnov, no to było ogromne wyzwanie, bo wczoraj oczywiście wiatr utrudniał tę rywalizację, dzisiaj do tego jeszcze z 3 grosze dołożył deszcz, a może nawet nie 3 grosze, bo lało tutaj niemiłosiernie, no i między innymi te tory, no w pewnym momencie już na pewno nie były w stanie idealnym.
No tak, tory płynęły, ale całe szczęście, że ten deszcz przyszedł dopiero dzisiaj, a nie wczoraj, no bo wczoraj były pełne trybuny. I no, mimo tego wiatru udało się ten konkurs rozegrać, więc myślę, że kibice będą dobrze ten weekend wspominać, zwłaszcza ze względu na wczoraj.
Tak, drugi konkurs duetów w tym sezonie. Dziś najlepsi Niemcy, choć po pierwszej serii Słoweńcy pokazali, my możemy tutaj jeszcze wam zagrozić, bo prowadzili po tej pierwszej kolejce, natomiast no tutaj Žiga Jelar robił co mógł, ale no jednak jako duet nie byli tak mocni jak Wellinger w parze z Karlem Geigerem, no i to Niemcy na koniec się cieszą.
No tak, no Słoweńcy tutaj zwłaszcza dzięki świetnym skokom Żigi Jelara tutaj walczyli z Niemcami, wydawało się, że mają szansę im zagrozić, jednak Niemcy pokazali nie, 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 to my jesteśmy tutaj najlepsi, my przyjechaliśmy tutaj po to, żeby posłuchać hymnu dwa razy i udało im się ten cel zrealizować. Jadą na Mistrzostwa Świata ze spokojną na pewno głową.
Trzecie miejsce było do wzięcia, że tak powiem kolokwialnie, no i wzięli je Austriacy. Polacy na piątym miejscu, koniec końców wynik ok, bo ten atak w ostatniej serii 93 metry Tomka Pilcha, 93,5 Kacpra Juroszka, to pozwoliło przeskoczyć z siódmego na piąte miejsce. A co powiedzieli nasi zawodnicy po tym konkursie? Posłuchajmy.
Chciałoby się więcej. Na pewno wiemy, że jeżeli byśmy oddali wszyscy dobre skoki takie swoje, to myślę, że bylibyśmy wyżej. Na pewno byłoby dużo lepiej.
A jakie są twoje odczucia po tych dzisiejszych trzech próbach?
To może zacznę od pierwszego skoku. <laughs>
Proszę bardzo.
Pierwszy był spóźniony i to tak dość, dość mocno, dlatego też mnie tak nie nakręciło, nie odleciałem. A drugi wydawał mi się lepszy. Na progu już nie było późno, ale tylko przeleciałem bólę i tak czuję, jak tylko przyciąganie do ziemi. No i tyle.
A ten trzeci naprawdę taki fajny skok, fajnie mnie nakręciło, miałem wysokość i mogłem z tego odlecieć.
A za nami na szóstym miejscu dziś Amerykanie i to jest, Wiktor, moim zdaniem taka największa niespodzianka tego weekendu. Amerykanie wykorzystali szansę i w tym konkursie, gdzie może dużo loterii nie było, ale trzeba było mieć troszeczkę szczęścia i oni to wykorzystali.
No tak, Casey Larson, Andrew Urlaub naprawdę spisali się tutaj bardzo dobrze. No cóż, pewnie współpraca z Norwegami układa im się dobrze, bo Amerykanie współpracują z Norwegami, jakieś tam rady szkoleniowe otrzymują od norweskiej drużyny.
Tak, Aleksander Stöckl nawet pomagał nagrywać skoki Amerykanów, a na dole zawodnicy norwescy bardzo bacznie się przyglądali, więc widać, że ta współpraca jest.
Tak, oprócz tego tutaj też reprezentacja Szwajcarii. Widać, że Simon Ammann już się trochę odbudował. Wiem, że to jest zawodnik, no przecież mistrz olimpijski wielokrotny, stać go jeszcze na więcej. No ale przypomnijmy, że jeszcze niedawno nie łapał się do drugiej serii Pucharu Kontynentalnego w Engelbergu, a tutaj Szwajcarzy wydaje się, że w tym konkursie też mieli jakieś szanse na podium.
Tak, Szwajcarzy i w duetach, i w konkursie indywidualnym moim zdaniem szansę wykorzystali. Tak puentując już ten weekend w Rasnovie, czy Polacy te możliwości i szanse do końca wycisnęli? Moim zdaniem nie, bo tutaj miejsce w dziesiątce bądź walka o podium w tym konkursie duetów no była w zasięgu, nie udało się.
No tak, no była w zasięgu ta walka o podium, ale no to są młodzi zawodnicy w skokach narciarskich, jak wiemy, wszystko się lubi zmieniać, nawet nie z sezonu na sezon, tylko czasem z konkursu na konkurs. Więc no za kilka lat ci zawodnicy będą na pewno walczyć o podia w konkursach drużynowych, indywidualnych.
Doświadczenie zebrane, teraz do rywalizacji już wracają ci najlepsi, będą już walczyć na Mistrzostwach Świata, no i będą walczyć, mam nadzieję, mamy nadzieję, o medale.
Wiktor Pękala i Patryk Pancewicz z Rasnowa.